Mamusi, jak umiesz iść ładnie, ślicznie. Tak, Czaruś idzie. Czaruś idzie ślicznie. Dokąd idziesz? Czaruś. Zamknięte drzwi. Odkurzacz. Musimy schować odkurzacz, tak? No. A chodź do mamy, Czaruś. Chodź. Gdzie idziesz? Idziesz z powrotem? No ślicznie. Tak. Pięknie. Brawo. Zrób ładnie brawo. Jak zrobisz brawo? Czarusiu, jak robisz brawo? Mama, idziesz z mamą? Sam Czaruś idzie. Ślicznie. No. Papa. Czaruś, papa. Zrób papa. Chodź do mamy. Chodź, chodź, coś ci dam. Chodź da. Oj, oj. Co jest? Czaruś ma gorączkę, nie? Troszkę chory jestem. No chodź do mamy, chodź. Chodź się przytulić. Co? Tak, się przytula. A kuku.